Witam już w szóstym materiale. Jest siódma dwadzieścia dwa. Ja zaraz idę do szkoły. Jest już dzisiaj szósty grudzień, czyli Mikołaj. Ale jak wrócę ze szkoły, to wam po prostu pokażę, co dostałem. Jeszcze i tak nie wiem. Fajnie by było, jakbyście zostawili piętnaście łapek w górę. Byłoby mi po prostu miło. Trochę mnie brzuch boli i nie chce mi się iść do szkoły. No ale dobra, pójdę już, nie? Pójdę już do tej szkoły. Widzimy się, jak już będę wychodził. Siemanku, ja już jestem w domu, jest trzynasta pięćdziesiąt osiem. Ja już wróciłem ze szkoły do domu. Dostaliśmy taką milkę na Mikołajki w szkole. Yy, połowę już wpieprzyłem, ale teraz idę, zabieram się do jedzenia drugiej połowy. I dzisiaj idę na mszę młodzieżową, chociaż mi się nie chce jeszcze na, ro na roraty jeszcze pójdę, też mi się nie chce, ale trzeba iść. Dobra, ja już jestem, dostałem swój prezent. Jest to kalendarz adwentowy Milka oraz takie żelki z Wawela i jakiś wafelek. I oczywiście Lipton. Więc ja teraz, i więc ja teraz to otworzę po prostu. I zjem sześć, bo dzisiaj jest szósty grudzień. Dobra, ja już odpakowałem i teraz szukamy jedynki. Już czuję, jak to pachnie. Kurde, ale ja ślepy jestem, ja widzę tylko dwójkę. O, jest jedynka, jest. O nie, ale to trudno będzie. A nie, a nie, dobra. Wydawało mi się. Co to jest? To mamy but, y, ten, łyżwy chyba, nie, czekajcie. Tak, to są łyżwy? To są łyżwy czy co? A nie wiem, nieważne, ale... Mmm, jakie dobre. Mmm, chcę więcej tego, chcę więcej. A tam w środku coś jeszcze jest. Dobra, ja teraz otwieram drugą, drugą czekoladę. O, jest to taki motor? Nie, nie wiem, ślepy jestem. Z motor chyba. Dobra, nie wiem, wpieprzam. A zarąbista. Teraz trójka, a reszta będzie na potem. O kurde, naplułem na aparat. Co to jest? To jest dzwon? Tak, to jest dzwon. Ale resztę zostawię na potem po prostu. Nie mogę tyle jeść. Ja już wróciłem z kościoła. Jest godzina około osiemnasta trzydzieści. Jest, no, tak, tak jak mówiłem, jest osiemnasta trzydzieści cztery. Ja już wróciłem z kościoła i <laughs> trzy rolaty muszę mieć. I byłem jeszcze przy paczkomacie odebrać takie oto, opa- yy, taką oto paczkę. Są tutaj puzzle.
Są tutaj oto puzzle yy, na Wigilię klasową. Nawet jakby oglądała to ta osoba, której to kupiłem, to i tak by nic się nie stało, ponieważ i tak sama wiedziała, jakie chcę, sama mi pokazała, wysłała linka. Na dworze jest tak zimno, wam powiem serio, to jest tak zimno, że ja miałem całą rękę czerwoną, bo musiałem, bo musiałem to nieść w ręce, bo nie zmieściło mi się do worka, a jeszcze miałem w worku y, lampy, takie dwie, takie lampy, no na dwór. No jak macie takie, nie wiem jak wam to powiedzieć, samo włączające się, nie wiem jak to się nazywa, kurde, to się samo włącza. Wiecie na pewno, o co mi chodzi. Teraz sobie wezmę czwartą czekoladkę, teraz muszę ją znaleźć. O, mam czwar- czwarta. Kurczę, to będzie, co to będzie? Gitara, no fajnie. Mm, piątka jest od razu tutaj. I coś czuję, że pod szóstką będzie Mikołaj. Pod piątką jest taki konik. Teraz szukamy szóstki. Mam. Jest to na serio duże. Tak jak mówiłem, jest to Mikołaj. Tak już myślałem, bo przeważnie zawsze tak jest. Okej, także to by było na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, aby był na szaro. Lajkujcie, komentujcie, żeby statystyki były większe. Udostępniajcie film oraz wpadajcie na mojego Instagrama i Facebooka, Ziomelekosa i Plutksa. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!